Siemano, ja jestem bonkol, a to jest oczywiście mapa z My Summer Car. Jeżeli wbiłeś na ten materiał, to pewnie albo z ciekawości, albo dlatego, że lubisz bardzo mocno My Summer Car, a może po prostu jesteś ciekawy ciekawostek z My Summer Car. Dzisiaj wam zapodam taką ciekawostkę, która dla niektórych już jest starą ciekawostką, a mianowicie pewnie wiecie, że wszystko dzieje się w Finlandii. E, pewnie też niektórzy już widzieli w internecie, nadzialiście się na różnego rodzaju zdjęcia, informacje dotyczące tego, że w świecie My Summer Car występują ogólnie takie rzeczy, które w naszym prawdziwym świecie poza grą też oczywiście istnieją. Mamy tutaj do czynienia z pojazdami, e, inspirowane oczywiście te z gry są inspirowane prawdziwymi pojazdami, jakimiś rzeczami, które faktycznie występują, ale te miejsca, w których my kupujemy rzeczy, w których kupujemy alkohol, do których jeździmy, które mijamy, faktycznie też istnieją. Twórca gry kiedyś powiedział, że bardzo mocno inspirował się oczywiście tym wszystkim, gdzie się wychowywał, bo on też jest z Finlandii. Natomiast powiedział kiedyś, że faktycznie inspirował się kilkoma miejscami, które zna i które odwiedzał osobiście. Mamy tutaj do czynienia z fińskimi wioskami, które leżą nad jeziorami. I pewnie wiecie, że wioska tutaj w grze pokazana nazywa się Peräjärvi i tak samo nazywa się jezioro. To jest zresztą bardzo częsta sprawa, że wioski, jeziora, wioski, różnego rodzaju miasta, wsie e, nazywane są oczywiście od nazwy rzeki albo jakiegoś zalewu, stawu, jeziora, nad którym są położone. To jest bardzo częsta tradycja. Natomiast tutaj mamy też coś takiego, wioska, jak i, no w sumie to jest może miasto, e, jak i sama, sam zalew, samo jezioro nazywa się Peräjärvi. No i właśnie, co się stanie, jeżeli w Google wpiszemy tą nazwę? Wyskoczy nam, słuchajcie, taka oto miejscowość. We Finlandii oczywiście, jak widzicie, bardzo mocno podobna, czyli taka jest tam, taki jest tam klimat, dużo drzew, dużo łąk, pastwisk, różnego rodzaju pól i jest tak, jest wielkie jezioro, które się nazywa Peräjärvi. No i dodatkowo, uwaga, co jest? Miejscowość, wioska, nie wiem, w każdym razie Peräjärvi i tak też się nazywa. I moi drodzy, jak na przykład taka beka, bo jak sobie tu po prostu klikniemy na Peräjärvi, to zacznie nam na przykład wyskakiwać nic innego jak informacje o My Summer Car. Tak, ponieważ ludzie, można coś takiego zrobić, że można wrzucić zdjęcie z miejsca, które występuje w Google Maps. I ludzie zaczęli wrzucać tutaj te rzeczy. Ale co my chcemy dzisiaj zrobić? My chcemy przede wszystkim odwiedzić to Peräjärvi, ale chcemy też e, sprawdzić drugą miejscówkę, bo jak widzicie, to jezioro Peräjärvi, jak i ta miejscowość troszeczkę są podobne. No zobaczcie, no trochę są takie, no troszkę tutaj wąższe, niby jest.
Ale mogłoby się wydawać, że to wszystko, co tu wokół leży, jest tak samo jak w grze. Nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy, moi drodzy, niestety nic tak nie wygląda. Natomiast gdybyśmy przeczytali wywiad z twórcą gry, możemy przeczytać bardzo ciekawą rzecz. Że co prawda Peräjärvi faktycznie istnieje i może się właśnie tym jeziorem, tą wioską tutaj inspirował, ale jest druga mieścina, która się nazywa... No właśnie, nazywa się Ytlia, Ytlia i tutaj znajduje się bardzo znany sklep. Pamiętacie? Sklep razem z restauracją Teimo. Tutaj Sebik z Karyną już przyjechali, jak widzicie. Obserwują, co się dzieje. Patrzcie, tutaj już się patrzą, co się dzieje. Już tu jest stacja benzynowa nawet. Także ta miejscówka jest prawie jeden do jeden to, co my mamy w grze. Czyli mamy sklep Teimo razem ze stacją benzynową, razem z restauracją. Praktycznie jeden do jeden. To wokół, co tutaj mamy, też jest bardzo podobne, bo te, zobaczcie, te wszystkie rzeczy, które tutaj są, faktycznie wyglądają bardzo, bardzo znajomo i podobnie. Po prostu tak to jest e, odwzorowane. Natomiast, gdy sobie wycofamy tutaj widok, to możemy zauważyć, że ten sklep się tutaj znajduje. I gdzie on się znajduje? Uwaga, uwaga, no właśnie, on się znajduje nad jeziorem, które niestety nie nazywa się Peräjärvi, ale jest też bardzo mocno podobne do tego, co my mamy tutaj w My Summer, w My Summer Car. Co prawda to jezioro jest od samego Peräjärvi dosyć oddalone e, i leży nad innym ogromnym jeziorem, które w sumie też mogło być tutaj w jakiś sposób inspiracją, no bo zobaczcie, że tutaj to jezioro już wygląda dużo bardziej prawdopodobnie, bo tu jest taka wysepka, tu jest to, tu jest to. Tutaj wszystko w Finlandii może tak samo wyglądać. Natomiast tutaj mamy informację, że faktycznie on się inspirował bardzo mocno, twórca, e, tym miejscem, że inspirował się tą knajpą i my dzisiaj to zrobimy. Przejdziemy do gry, która nazywa się Microsoft Flight Simulator i odwiedzimy zarówno jedno, jak i drugie miejsce. Jak to zrobimy? W bardzo prosty sposób. Ja sobie teraz szybciutko otwieram na tą lokalizację i jak to robimy? Klikamy gdziekolwiek, następnie dostaję tutaj współrzędne. E, jak widzicie, tutaj są współrzędne. Ja sobie te współrzędne kopiuję i nic prostszego, po prostu wybieram wklej, wyszukuję mi miejsce i nie wyszukało prawdziwego, więc musimy skopiować to bez tych oznaczeń east, west, bez oznaczeń, tu jest niżej, taki oto cyk, pyk. I tu. I już mamy Finlandię, wybieramy sobie to miejsce, Odznaczamy odlot i lecimy nad jezioro Peräjärvi i wioskę. Zobaczymy, jak ona wygląda. Na załączonym obrazku mamy właśnie całe jezioro Peräjärvi. Natomiast my chcemy zobaczyć coś bliska. My chcemy z bliska zobaczyć, jak wygląda e, okolica. Teraz możemy się zatrzymać. Zobaczcie, tak wygląda to jezioro odwzorowane. Całkiem podobnie wygląda. Gdyby się okazało, że tutaj faktycznie jest nasz dom, na takim półwyspie, takim cypelku, i tutaj by była jakaś, nie wiem, jakaś wysepka, mogłoby się okazać, że faktycznie to jest tutaj. Natomiast wydaje mi się, że jest troszeczkę za małe to jezioro. No bo jak sobie zobaczymy, jaka jest wielkość tutaj przykładowego domku, to wychodzi na to, że jest troszeczkę za małe. I jezioro, które my znamy z My Summer Car, jest zdecydowanie większe. Zresztą możecie sobie pomyśleć, jak długo trzeba płynąć przecież tą motorówką, żeby dopłynąć z naszego domu na przykład do sklepu od Teimo, prawda? Więc zdecydowanie e, nazwa może się pokrywa, ale jeżeli chodzi o wszystko inne, to niestety tutaj za dużo podobieństw nie ma. Poza tym, że kształt jeziora, no troszeczkę podobny, to według planów tutaj powinna być gdzieś wioska Peräjärvi i ona powinna być tutaj. To nazywa się ta wioska tutaj Peräjärvi, ale czy faktycznie to tak wygląda? Zdecydowanie jest za mała, za mało domostw. To jest najzwyczajniej e, jakaś tam malutka wioska w Finlandii, których pewnie są setki, a nawet i tysiące. E, więc prawdopodobnie będziemy chcieli zobaczyć teraz inną miejscówkę, a mianowicie tą, która już coś ma bardzo mocno wspólnego, czyli tam polecimy sobie nad sklepem Teimo. Co teraz robimy? Już wam pokazuję. Wychodzimy sobie do menu głównego. W tym czasie, kiedy gra się ładuje, wychodzimy tutaj. No i właśnie, i chcemy zobaczyć sobie tutaj polecieć nad sklepem Teimo. A żeby tutaj polecieć, klikamy znowu w ten sklep. Klikamy sobie, a może coś takiego, żeby, bo będzie bez sensu zaczynać nad nim, więc zaczniemy sobie gdzieś tutaj. Myślę, że zaczniemy sobie gdzieś tutaj, czyli e, nad tym, no myślę, że tutaj będzie spoko. Czyli zaczniemy sobie tutaj i kopiujemy oczywiście adres z Google Maps. Wchodzimy na mapę, wpisujemy, wyszukujemy. O, wyszukało nam oczywiście i faktycznie, i zobaczcie, to już jest większe jezioro. Już faktycznie jest tutaj zaznaczone, czyli ja sobie tutaj zaznaczam i lecimy. Dobrze, tak więc jesteśmy tutaj i zobaczcie, wygląda to bardzo znajomo. Wielkie jezioro, małe budynki, małe domki, dużo pól.
To musi tutaj być. To jest tutaj na sto procent. E, natomiast my sobie podlecimy troszeczkę bliżej, żeby zobaczyć, gdzie jest ten sklepik od Teimo. On tutaj nie będzie wyglądał dokładnie tak, jak wygląda, słuchajcie, w grze albo na Google Maps, bo oczywiście to tutaj nie zostało ręcznie nanoszone, tylko jakiś bot wygenerował e, te budynki. No i teraz podlecimy sobie bliżej. Podlecimy, podlecimy. Ja sobie już tutaj powolutku będę patrzył, patrzył, patrzył. Czy to tutaj jest gdzieś? Nie, to jeszcze chyba dalej. To jest tutaj. Tak jest.
Star five hundred.
Dobra, sprawdzamy. To jest tutaj. Zdecydowanie. Czyli, moi drodzy, tutaj ten sklepik, ten sklepik na tym skrzyżowaniu, to jest sklepik od Teimo. To jest bar, to jest sklep, a to nie wiem, co to jest. W każdym razie tutaj jest też stacja benzynowa, która tutaj nie została naniesiona. To jest właśnie to miejsce. To jest właśnie... Ja jeszcze sobie tak przybliżę. No, zdecydowanie. To jest to miejsce. Żeby wam udowodnić, pokażę wam teraz grafikę. Bo to jest gdzieś tu. Aha. To jest to miejsce, widzicie? Charakterystyczne takie skrzyżowanie, ostre. I tu są takie budynki. Jeden taki i to jest tutaj. I jak tu się kliknie, to faktycznie przenosi nas do tego. Czyli to jest po prostu to miejsce. Jest to charakterystyczne skrzyżowanie. No dobra, i lecimy zobaczyć, co się daje dalej.
Five hundred.
No ale zobaczcie, wygląda to wszystko tak, jak wygląda to w My Summer Car. Po prostu tam jest taki specyficzny klimat. Tam jest strasznie dużo terenów zalesionych, bardzo dużo jezior, ee, no i jeszcze bardzo dużo pól. Tam mamy, przynajmniej w, na tym rejonie, w którym my tutaj się poruszamy, bardzo dużo płaskiego terenu, e, niskiego terenu, gdzie jest po prostu idealny do uprawy, do uprawy zbóż, e, do uprawy jakichś innych rzeczy. No, widzieliśmy w My Summer Car, tam mieliśmy jakieś bele z sianem czy coś takiego, e, czy tam jakieś bele ze zbożem, więc to też tutaj jest uprawiane. No i faktycznie można by było tutaj powiedzieć, że na przykład, nie wiem, ta wysepka jest inspirowana tą wysepką z naszym domkiem w My Summer Car, ale tutaj nie ma żadnego domku, ja już to sprawdzałem. Ale tutaj bardzo dużo miejsc posiada e, takie mini, e, mini molo, mini pole, więc faktycznie jest bardzo, bardzo podobne. Tutaj też się nic nie znajduje.
Według My Summer Car tutaj gdzieś powinien być nasz dom. Gdzieś tutaj powinien być nasz dom, ale tak też się oczywiście nie dzieje. Tak też nie ma.
Five hundred.
Czy wyciągniemy do góry, czy utoniemy? Nie, nie utoniemy. W każdym razie nasz samolot troszeczkę bar-, no, przypomina, to na pewno przypomina dźwiękiem motorówkę. Zobaczmy, przyjrzyjmy się jeszcze tym miejscom. E, a, i jeszcze jest taka jedna miejscówka, która też bardzo mocno przypomina nam, e, miejscówkę ze świata My Summer Car.
Five hundred.
Mianowicie tutaj można zauważyć też taką szklarnię, która bardzo, bardzo mocno przypomina na przykład te szklarnie, które są pod jednostką Periararwi, czyli, em, truskawki na przykład, albo takie szklarnie, w których aktualnie nic nie ma, to znaczy tam się nic nie da zrobić. E, tam, gdzie się, e, startuje tak naprawdę wyścig.
Five hundred.
Także te szklarnie też gdzieniegdzie tutaj można zauważyć. No i jestem naprawdę pod wrażeniem tego, że gościu po prostu zainspirował się tymi wszystkimi wioskami i bardzo, bardzo mu zależało na tym, aby odwzorować te miejsca, które osobiście zna w grze, w My Summer Car.
Five hundred.
I to jest na pewno bardzo fajne i inspirujące dla innych, jeżeli ktoś kiedyś będzie chciał stworzyć na przykład własną grę.
Five hundred.
E, no, tutaj chyba była jakaś tama albo most, ale bardzo dziwny, płaski jest, więc dosyć słabo to wygląda.
Five hundred.
I tyle. Ja jeszcze mogę spróbować zejść do lądowania. Ja jeszcze mogę spróbować, słuchajcie, zejść do lądowania. I może wylądujemy gdzieś tutaj przy sklepie Teimo. Spróbujmy. Mm, albo na polu.
Five hundred.
Po prostu obniżymy prędkość. Obniżymy prędkość. A może na, na ścieżce? Mm, poczekajcie. Nie da się tutaj. To jeszcze raz. Jeszcze raz zrobimy. Oj.
Stall. Stall.
Oj, może przeciążymy zaraz silnik.
Stall.
Będzie za mocno.
Stall.
Czy ja uderzę w drzewo? Oj, mam nadzieję, że ta historia nie miała się tak skończyć. Nie był to żaden scenariusz. Wymyśliłem sobie tak, że na koniec wylądujemy tak blisko sklepu od Teimo, żebyście mogli zobaczyć z bliska wygenerowany tutaj przez, e, grę Microsoft Flight Simulator, ale niestety się to nie udało. <laughs> Dobra, słuchajcie. Co najważniejsze, chciałem przede wszystkim zobaczyć, czy w tej grze te miejsca wyglądają bardzo podobnie do My Summer Car. Chciałem także sobie, mm, na własne oczy zobaczyć, czy faktycznie są inspiracją niektóre prawdziwe wioski, e, inspiracją do zrobienia tych, można powiedzieć, potem wirtualnych miejsc z My Summer Car. I tak też faktycznie jest. Moi drodzy, jak znacie jeszcze inne ciekawostki związane z My Summer Car, z miastami, z rzeczami tego typu, to piszcie w komentarzach, może w przyszłości zrobię jakieś fajne odcinki. Tyle. Jeżeli wam się podobają takie odcinki ciekawostkowe z wykorzystaniem innej gry, żeby przedstawić wam zawartość innej gry, taki matrixowy gaming na YouTubie, no to w takim razie możecie dać łapkę, zasubskrybować, jeżeli tego nie robicie. W opisie oczywiście link do G dwa, gdzie możecie kupować gry bez wychodzenia z domu. Instagrama i grupę facebookową, do której was oczywiście bardzo mocno zachęcam. No i jeszcze jak korzystacie z Facebooka, to nie zapomnijcie dać lajka na moim fanpage'u. A na streamy na Twitch T V ukośnik bonkol to chyba już nie muszę was zapraszać, bo już dużo z was wie. Ostatnio przyszło dużo osób i powiedziało, że jest z YouTube'a. I mówiliście, że super, bo można ze mną tam sobie pogadać, zadać mi pytanie i, i nawet tam pozdrawiam czasami, jak ktoś jest miły, więc no, można wejść i ze mną pogadać. O ile w tych czasach to jest bardzo ważne, bo tak normalnie to by było ciężko wszystkich was odwiedzić, to jeżeli przyjdzie na przykład tysiąc osób na live'ie, to już się da pogadać, mimo że siedzimy od siebie o kilkaset kilometrów oddaleni. A czasami niektórzy o kilka tysięcy, jak są z innego, e, z innej części świata, bo tak też e, czasami się zdarza. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!
Dieselimersun raivoaa, näitä pikipolkuja nuolassa. Asiakkaani mua odottaa ja duunia mä painaa saan.